To jest spoko, bo mogę kogoś, damy radę szybko wyleczyć i przyjąć hita wtedy.
Torcik, nice.
No jak jesteś ranny, zdejmujesz z haka, to szybko leczysz i jak wróci się, to hita przyjmujesz.
No. Dobra, trzymaj się, Alex. No dobra, zaczynamy.
To jest ten Nemesis.
Szaku, piwnica.
Albo...
Chodź, tutaj jest fajny genik z Legionku. Chodź, zrobimy go.
Albo Wesker.
Są, no, albo Wesker, bo są
Czekaj.
Wesker.
skrzynki. Są skrzynki z tymi.
Może zaczekajmy chwilę.
Co on ma, korupta?
Nie, nie, nie.
Zaczekaj, pobieg? Chyba pobieg.
To.
To jest u mnie. Na szaku.
Dawaj, o nie, to jest jednoosobowy. No trudno.
Hmm.
To daj mi skrzynkę zużyć. Ja pójdę sobie napełnić.
Dobra, to zużyj sobie.
I myk markowe. Jedne <laughs> trafione.
Gdzie robicie gena?
Yy, no...
Tak, słyszę go.
Robimy sobie w takim fajnym miejscu, ale może zróbmy gdzieś na midzie. Ja ta z polu będę robił.
A dobra.
E, ma Blood Favor Hexa.
Robię przy kombajnie, robię jakby co. Co to, co to jest?
Ma Hexa.
Że blokuje palety, jak cię rani.
Paletę blokuje. Kurwa, już byłem za oknem, no popierdoli mnie. Fajnie go naprawili.
Mhm. A tam się...
Nawet on kurwa stanął w miejscu i...
O, jaki fajny strój swoją drogą.
O. A, dzięki, dzięki.
Pięknie wyglądasz.
Cały zielony, koniczynka.
Dobra, ja zdejmę tego. Legion, e, fu, Atemka. Poczekajcie, bo gdzieś tu biegnie.
Trochę się odsunę, bo nie wiem, czy on tu idzie.
Dobra, idę do Atemka. Ale generalnie tego na midzie fajnie byłoby zrobić, bo on jest tak mega centralnie.
Pato, pato.
Haha.
No ty.
Dobra, wyleczę cię, nie ruszaj się. Będę miał, jak cię wyleczę, będę miał dziesięć sekund tą nietykalność.
No chyba, że wróci.
Czy muszę być ranny? Czy muszę być ranny, czy to od razu wchodzi?
Ehm, no czy wchodzi, ale to co się da, przez dziesięć sekund zdążysz przyjąć hita na zdrowego. A ta nietykalność działa tylko jak gdzieś, no...
A, masz rację, w sumie racja.
Dobra, widział mnie Wesker. Goni mnie.
Dobra, dawaj, tutaj zrobimy Genixa, A T M-ku.
No idę.
Oho, jest tutaj.
A, ma ten, blokowanie palet. Walno mnie, jeszcze paleta zablokowała.
Mówię, no.
O, biegnie tu.
A, siema.
Gdzie robicie?
O, nie trafił. A, teraz trafił. <chuckles>
Ajajaj, od razu cię podniósł.
Ja go zdejmę, jestem w szafce przy nim.
Biegnę do ciebie, Legionku, spokojnie.
Do mnie nie musisz.
Hmm.
Ja go zdejmę.
A, no dobra.
Tylko czekam, bo tak trochę.
No dobra. I robimy tego geniora. Chyba zdążymy, czy nie? Dobra, ja go przyudam, że biegnę za, za nim. O nie, znalazł się jednak.
No chyba, no to dawaj, dawaj gena.
Robi? No.
Leci za mną.
Tada.
Rzeźnika ma.
Nie, zobaczył jednak Legionka i stwierdził, to jest on, muszę go mieć.
Wolę no.
Dobra, dwa geny zrobione.
I trochę dupa.
No, uciekaj. No i chuj.
Zostawił.
No, on chce stunelować.
Ja jeszcze mam tego. Jeden raz mogę przyjąć.
No wiem, ale to i tak widzę, że chłop...
No chodź, wyleczę cię.
Nie, znajdę mu tego heksa po prostu.
Nie ruszaj się. Masz szczęście, Legionku, że jeszcze nic ci nie jest. No, normalnie to wiesz. Normalnie to ludzie by chcieli ciebie stunelować.
Nie no, miło, miło, miło nie wisieć pierwszym.
Są twoimi wielkimi fanami, dlatego chcą cię ciągle tunelować. Taka jest prawda, Legionku. Musisz uważać na swoich fanów.
Zostaw mnie w spokoju. Nemez, znaczy ten, Weskerze.
A T M ku robimy w tym? Na mainie?
Ja szukam heksa, bo on jest dosyć mocny, bo blokuje wszystkie palety.
A, masz rację. Ta, jest mega mocny.
Walnąłem już tą paletą, kurde, dosłownie minimalnie mi brakowało do tej palety.
Dobra, ja, ja jestem koło Radera, to go zdejmę.
Czemu ty zostawiasz tego spraya, jak masz mieć dwa itemy na raz?
Bo chcę używać skrzynki.
Kurwa, nie wiem, czy mnie nie widział.
No ale to przy genie po prostu wyrzucasz, używasz skrzynki i już to?
A po co mi ten spray ze sobą?
No jak po co? Pewnie ci jeszcze trafi.
Dobra, goni mnie, goni mnie, goni mnie.
No to weź go sobie, jak chcesz, w czym problem.
Pa, e, w tym szaku jest czysto.
Może będzie potrzebny komuś innemu, to ktoś sobie weźmie.
No nie wiem, zrobię sobie.
Kurwa, no jebnął mnie o ścianę.
Gdzie jest ten heks zajebany?
I ten, i ple- plety mi blokuje. No nie dało rady, no. Ale się tak głupio, głupio się ten, pokazałem mu.
Całą mapę obszedłem, nie wiem gdzie jest ten heks. Na mainie gdzieś.
Ja chyba umieram.
Zdejmiecie Raderka?
A, no to nawet nie mówię, że wisi.
Przecież mówiłem, że mnie goni.
No tak, a ja mówię od pół godziny, że szukam heksa.
No.
Czy nigdzie go nie ma. On jest pod hakiem od razu.
No jest tutaj, kurwa.
Jest to niedaleko.
Tylko Radera musicie zdjąć za chwilę, no.
Dobra, próbuj, próbuj na podmiankę najwyżej. On się wraca tutaj, nie? A, już tam.
Dobra. Dobra, chodź mnie tutaj, wylecz, wyleczkuj mnie tu.
A czemu? Weźcie go pierwszego wyleczcie, bo on ma deadhooka może.
Aj, jest koło nas?
Gdzie wy się leczycie? A gdzie wy się leczycie?
Znaczy ten, leczył Bladiego.
Eee, no i my jesteśmy teraz, no jak... Tam gdzie ja wisiałem, to pobiegliśmy w prawo.
Zajebałem mu z Hedona.
Dobra, mam jakąś apteczkę, może zdążę się wyleczyć. A nie, nie zdążę, bo ktoś tu chyba idzie.
Znaczy on mnie goni, wiesz?
Goni się? Mogę słyszę go, to widzieć.
Mhm.
A co w ogóle robi to, jak będę na ten, mieć na czerwono już od tych jego tych owadów?
To jak cię złapie z umiejki, to cię od razu... No, od razu cię łapie, nie?
Narażenie osiem procent wolniejszy chyba jesteś.
Jestem jak coś w killer shacku.
A gdzie jest szak? A dobra, wiem, wiem.
Czy mam apteczkę, to się leczę apteczką.
To... Tylko musisz, nie możesz zmisować skill checka, nie?
Nie misuję, nie misuję.
Bo apteczka jest dosłownie na jedno wyleczenie, teraz każda.
Fuck, przyszedł tu.
Rader! Dobra, idę do A T M-ka.
Dobra, to może idź zdejmij A T M, a ja spróbuję go...
A, jeszcze mnie... Fuck.
A, nie uratuję go jednak.
Rader, no miałeś się nie dać znaleźć, no.
Ja próbowałem przez... Biegłem przez samochód, żeby mnie nie znalazł.
Dobra, to robię gena dalej.
Jeszcze mnie w piwnicy powiesił, dobra.
To co, wpadłeś do piwnicy i cię tam znalazł?
Nie, wepchnął mnie, bo byłem w tym killer shacku i się tam leczyłem. I mnie wepchnął po prostu do piwnicy.
No, byczku. Trzeba było się skitrać jakoś sensowniej.
Tą umiejką.
Bo cię znalazł tak o, niedobrze. Mogę cię wyleczyć od razu, czy nie?
Klikałem się łącznie w czterech miejscach i do każdego jak podszedłem, słyszałem go cały czas blisko, to poszedłem do innego i tam też go słyszałem gdzieś blisko.
No bo on ma taki terror na całą mapę praktycznie. Bo to jest taki killer.
On jest koło mnie, szuka mnie tutaj.
Uldo! O kurwa, zagapiłem się.
Manhattan w FIFA piętnaście przesyła pięćdziesiąt złotych. Dobry wieczór Bladeuszu, jak dzisiaj gierka?
Manhattanowy F I F? Oj, wybornie Manhattanowy F I F, aż tak wybornie, że tak zapomniałem, jakie zadanie mam do zrobienia. Pamiętacie, widzowie? Siema, Exodus. Piąteczka dla ciebie, Manhattanowy Fifacz. Elo, elo.
Dobra, jest na mnie.
Serduszka dla Manhattanowego, bo tutaj mnie rozpieszcza. Dziękuję ci, Manhattanowy. Elegancko idą. Genixa se robię, jak zresztą widać. Uciekam przed mordulcami. Ta gierka raczej może być przegrana, ale i tak jest wesoło. Nie ma to tamto.
U.
Za, jakie zadanie w sumie wziąłem? Zapomniałem. E, jakie ja zadanie wziąłem? Nie pamiętam, jakie zadanie wziąłem w sumie a propos zadań. Hmm.
Czemu ty się podkładasz za mnie, jak ja nie wisiałem jeszcze?
Nie chciałem się podłożyć, żeby zrobić Hedona.
Aha.
A coś mi wyszło.
Może chciał się podłożyć, taki jest A T M-ek właśnie, miły.
Został.
Hmm.
Miły, dobry A T M-ek, nie ma co tutaj dużo mówić.
Jestem w szafce, ale on chyba mnie zgubił. A, to jest...
Tyknę gena. Tyknąłem.
Oho, chyba idzie do mnie.
Spierdala.
Koło szaka jest.
Albo i nie.
Tyknąłem tego gena, którego ktoś tu robił i była połowa.
Dobra, ja zaraz Legionka mogę zdjąć. Więc ja ten może przeżyj po prostu? Ja zaraz skończę gena i podnoszę Legionka, jestem zaraz obok niego.
Dobra.
Dawaj, dawaj, Geniksie. Wake up, Legionku. No, wyleczę cię, nie ruszę się. Dobra, robimy tego gena tutaj.
O, ja się muszę wysprejować, nie?
Dobra, sprawił się. A T M-ku dajesz radę?
No, powiedzmy.
A, wiem jakie mam zadanie. Kurde, trudne mam zadanie w sumie. Muszę powodować, że moi teammates uciekną, a ja zostanę. No to takie trochę nie do wykonania aktualnie.
Nie. No tak średnio.
No dobra, to na innym razem, ale muszę o tym pamiętać, że takie zadanie jest. No. Legionku, coś obawiam się, że niedługo będzie koniec naszej przygody.
Nie, na pewno nie.
Arnoldo! Z lodu herbatą.
Nie
Mam dwa
Oho!
no, na pewno nie zobaczy.
FIFA piętnaście przesyła pięćdziesiąt złotych.
Kurwa!
A to jeszcze pięćdziesiąt dorzucę, żeby podtrzymać.
Kur... Kurde, no jakim cudem? Co za zrąb! Dziękuję ci, Makadonowy! Za pięćdziesiąt złotych, tylko jest bardzo adrenalinowana sytuacja, ale dziękuję ci cieplutko!
Ale akurat tak dobrze celuje tym trafianiem, więc leczeniem.
Kurde, no nie da się uciec przed tym debilem gałganem, no masakra z nim. Dobra, Legionek mnie zaraz uratuje przecież. Więc totalna chillera. Dziękuję ci, Makadonowy, piąteczka dla ciebie. Wielkie dzięki, ale mnie rozpieszczasz dzisiaj, od razu milej się robi na serduszku.
Kurwa, widział mnie.
Nie, no nie, nie rób tego. Uratujesz mnie na pewno.
Oj, wątpię.
Dobra, szybko ratuj mnie! Łatwo, uratowany!
Dobra, udało się.
Nie zgubił? Nie.
<laughs> No dobra.
No dobra, trudno, musisz się poświęcić, a ja se bramę otworzę.
Dupę, nie bramę. <laughs>
No. On ma tego? Ma barbę? Nie ma barby chyba.
Oby. Kurwa.
Dostałem jakiś medalion, coś tam, co to znaczy?
No trudno, Legion, musisz się poświęcić, a ja sobie...
Dobra, ratuj mnie tu szybciutko, a nie.
No, poświęcisz się, a ja ucieknę sobie z bramą.
Dobra, ja spadam jak coś. Możecie sobie kogoś dobrać.
Jakie spadam?
No, spadam.
A, a kampi przy tobie?
Nie, nie wiem gdzie jest.
Ja go słyszę. Jak ja go słyszę tu.
To siema, siema.
No, na razie.
Pobiegł gdzieś.
No cześć.
Dobra, biegnę do ciebie, jolo. Kurwa, widział mnie chyba, albo i nie. Chuj wie. Dobra, widział mnie, masz przesrane. No, widzisz, Legion? Abym uciekł, kurwa, a tak nie ucieknę. Chociaż jeden by przetrwał. No, widzisz, Legionku? <laughs>
Nie no, na sto procent się zrespił włas pod tobą. To wiesz, tak jest zawsze.
Dobra, uciekaj tam, Legion, uciekaj. Nie, ja się nawet, ja się czołguję. No, teraz by się przydało jakieś te... Kurde, no teraz to by się przydała adrenalina. Jak mam być szczery. A wyjątkowo jej nie wziąłem.
No, to i tak bym musiał klapę zamknąć najpierw, nie?
No. Dobra, klapa przed mordą mi się, mam nadzieję, pojawi. Prawda? Klapa przed mordą teraz.
No pewnie.
Dobra, patrz, tak to i tak byś pewnie nie uciekł.
No uciekłbym, bo mam ostatnia ocalała, czy jakoś tak.
Na pewno byś nie uciekł.
No uciekłbym, uciekłbym. No ostatnią ocalała.
On tam pilnował.
No uciekłbym, widzisz? A tak dwóch umarło.
A tak to dostałeś punkty za ściągnięcie jeszcze.
A tak to bym za ucieczkę dostał. Musisz, Legionku, bardziej o mnie myśleć chyba. No i umarł w trzy. No niestety, nie wyszło, nie wyszedł ten meczyk. To jest skin astronauty. Jest potężny skin astronauty, daje mega dużo do ten. Mega dużo, no wiadomo, do umiejętności biegania daje. Jest naprawdę potężna, potężna broń. Nie ma, nie ma mówić, nie ma to tamto.
Ej, to potrzebujemy gracza jakiegoś.
Tam, potrzebuję gracza jakiegoś.
No.
Masz jakiegoś gracza chętnego do gry, Legionku?